Już zaś witam serdecznie. Bardzo ciekawy, a nawet tak powiem intrygujący temat. Flow. Słyszymy to cały czas w Paradise, w jakichś tam innych takich romantycznych materiałach telewizyjnych i czasami się zastanawi- zastanawiamy, czy to działa. Działa, bo to jest chemia, oczarowanie. Dopiero jak flow mija, to ludzie ym, zachodzą po rozum do głowy i stwierdzają, że jednak coś nie zadziałało, że się oszukali albo coś ich oszukało. Moi drodzy, jeśli my wychodzimy gdzieś tam na imprezę, a mamy kogoś upatrzonego, to chcielibyśmy w jakiś sposób go oczarować. Do tego stosujemy różne metody. Garnitur, sukieneczka, malunek na twarz, złoty zegarek na rękę. No oczywiście wszystko to są imitacje, tak jak diamenty imitują cyrkonie. Nie odwrotnie, nie że cyrkonie diamenty, tylko diamenty cyrkonie. No czy brylanty wtedy się mówi, bo zainstalowane. Innymi słowy, staramy się tak jakoś upiększyć siebie, ale siebie od zewnątrz. Wtedy zakładamy, że ktoś się stara, poza tym to jest takie troszeczkę atrakcyjniejsze. Ale tak naprawdę flow mówi o tym, co jest w nas w środku. Spojrzenie, zobaczcie, można się zwyczajnie śmiać, hmm, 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 ale można tak interesująco. Wieś, wieś jak romantycznie. I czasami może ko-, to kogoś zagiąć na plus i na minus, ale jest to inne. Innymi słowy, oczarowujemy. I tak naprawdę flow to jest tak zwane tworzenie czarodziejskiej aury, ale ona składa się z cząstek ludzkiej doskonałości. Jeśli my będziemy tworzyć y, iluzję w rozmowie, y, iluzję potem będziemy utrzymywać, to stworzymy niewłaściwy wizerunek siebie i ludzie bardzo szybko odkryją, że wiele rzeczy tutaj nie pasuje. Najgorzej jeszcze, gdy nazmyślamy różnych rzeczy i ktoś y, nas w tym zmyślaniu odczaruje. Powie naszej lubej czy naszemu nowemu przyjacielowi, że wcale to, to tak nie wygląda. No to wtedy wpadamy w potrzask niesłowności, oszustwa, no i ta, taka znajomość się z reguły kończy. Co zrobić jednak, moi drodzy, żeby epatować czymś, co jest w nas cudowne, takie wspaniałe? Czy my mamy coś cudownego? Uwaga! Co to znaczy cudowne? Cudowne to znaczy tak w nas istniejące, iż my mamy, jakby tutaj powiedzieć, pełnię odczuć tego, że jesteśmy wspaniali, wspaniali, wspaniali i ta wspaniałość działa, czyli mechanizm. Ale żeby ten me- mechanizm napędzić, żeby on działał, muszą być w nas cząstki wspaniałości.
Moi drodzy, i jest. Piliśmy dobrze mleko matki, jak byliśmy oseskiem? Oczywiście, że tak. Jako zwycięzca, jako wojownik cudownie wstawaliśmy na nogi i robiliśmy pierwsze kroki. Ależ tak. Czy nie byliśmy podjarani wręcz, gdy w pierwszej klasie nauczyliśmy się tabliczki mnożenia? Oczywiście od razu od kumpla Marychę żeśmy brali i dawaliśmy upust tej radości i wdzięczności za intelekt, który się tam gdzieś w głowie mieści. Moi drodzy, każdy z nas ma mnóstwo, bardzo dużo w sobie cudowności, takiej doskonałości. I ona wcale nie jest mała. O, ugotowałem pierwszy obiad, o, wyczyściłem pierwszy raz toaletę, masz czterdzieści parę lat, ale wreszcie ci się udało. To naprawisz dom, to do kogoś się uśmiechniesz, to zatrzymasz się na skrzyżowaniu, żeby jednak ta matka z dzieckiem przeszła. No nie, jest dużo wspaniałych rzeczy, które w nas pobrzmiewają. My tylko nauczyliśmy się, że świat potrzebuje takiej, takiej naszej oceny głębszej. O, trzeba być mistrzem w, koszyk, w koszykówce. Trzeba umieć strzelać tak, żeby jak ci niektórzy ludzie z dalekiej odległości zastrzelić stu innych. I my wtedy jesteśmy dumnymi Chińczykami, którzy osiągnęli po prostu systemowe mistrzostwo. Nie, moi drodzy, malutkimi doskonałościami jesteśmy wypełnieni, jak tymi drobinkami. One świecą, one są magią. I teraz sobie wyobraźcie, że mielibyście taki sposób, by je wzbudzić. I tak pewnego dnia przychodzicie, otwieracie się i mówicie: moja doskonałość niech mnie prezentuje. Zaczynasz inaczej mówić, zaczynasz inaczej myśleć, jesteś spokojny, nie musisz się z niczym wyrywać, no nie obserwujesz to. Jesteś wtedy też taki miły, bo rozumiesz, że wszystko i tak przeminie, że i te fajne dziewczyny, i ci bogaci chłopacy i tak spoczną w końcu na cmentarzu, a co będzie po śmierci, to nie wiadomo. Autentycznie tak jest. Nagle widzisz to dogłębnie i się nie spinasz. Nagle jesteś obecny właściwie, a ta twoja obecność, ten twój spokój są właściwie dostrzeżone. Ale jak to zrobić? Moi drodzy, przygotowałem dla was coś. Chodzi o to, żeby ta zawiesina czarodziejska w was powstała, po prostu uniosła, żebyście byli widziani oczyma takich przyjacielskich, zakochanych oczu.
Czy to miejsce pracy, czy to spotkanie, czy to wyjście po prostu na ulicę, na ulicę. Dobrze by było rozsiewać tę aurę doskonałości, ten flow, tak żeby wszyscy ludzie co z was odnajdywali. To, co dla was przygotowałem, trzymać będzie was od jednego do dwóch dni w tym stanie uniesienia, tego wewnętrznego piękna. A przy okazji, jak to uruchomicie, to odczujcie je w sobie, te malutkie wspaniałości, to piękno, które świat duchowy dostrzega, a ludzie nie chcą, promienieje. To naprawdę działa, to jednoczy nas z całością i pozwala innym patrzeć na nas dużo bardziej, dużo bardziej sympatyczniejszym okiem. Moi drodzy, żeby do tego doszło, przygotowałem wam specjalną tablicę. Ja tu nie muszę nic robić. Bym musiał się usunąć chyba bardziej w tamtą dzisiaj stronę. No nie? I zobaczcie, co tutaj mamy. Jest klucz, magiczne hasło. Anente. No, ta, takie mi góra podała i takie zostaje. Nic tu nie jest przez przypadek y, zainstalowane. Ta kobieta jest y, tak ułożona, by ta wasza magia na innych szybciej działała, by podpowiadała, że wy się naprawdę sta- staracie, że wy może za dnia, jak gdzieś jest ból, trwoga lub niezręczna sytuacja i gdzie się nie potraficie właściwie odnaleźć, to mimo wszystko chcielibyście, aby ludzie patrzyli na was ze spokojem. Ta kobieta właśnie symbolizuje właściwsze spojrzenie na was, nim jeszcze aura wspaniałości ją dotknie. To jest zakodowane. Tutaj, żeby to wszystko zaktywować, moi drodzy, to popatrzycie po prostu na koniec na tę planszę. Wystarczy dosłownie, no ja nie wiem, no kilka sekund popatrzysz, złożysz ręce w ten sposób. Góra mi mówiła, że obojętne, która ręka na którą rękę, obojętne to jest, ale czasami w was inaczej przepływa energetyka i czujecie po prostu, że jak odwrócicie ręce, to, to już w was coś lepiej płynie, coś się lepiej ustawia, no to se zróbcie jak chcecie. Obojętne, ręce wyżej, ręce niżej, nie ma to żadnego znaczenia. Połóżcie I, i pamiętajcie, że uruchamiacie piękno, własną doskonałość, żeby emanowała i wypowiedzcie słowo anente. Ym, czy trzeba czekać na to, żeby to sprawdzić na skali? Wyobraźcie sobie do dwóch sekund. Przykładowo, no nie, ja idę na jakieś spotkanie. W tej chwili, no nie, bo jestem zmęczony, dużo pracowałem, funkcjonuję tak chaotycznie od dziewiątego do dwunastego wymiaru, ale naprawdę jestem zmęczony. I teraz ja taki zmęczony muszę gdzieś iść. Ani humor, nie będę umiał opowiadać kawałów, ani się właściwie uśmiechnąć, bo wiecie jak to jest. Jak jestem rześki, zdrowy, to się uśmiechnę tak romantycznie, a jak zmęczony, tak Pomyślą, że ja mam problemy no, z umysłem, problemy z układem nerwowym. No wiecie, jak to jest. No, lepiej, lepiej tematu nie poruszać, bo nieraz byliśmy w takim stanie. Zaskoczyło nas coś i e, e, zamarliśmy. No nie? Ktoś nas na chwilę wyłączył. I teraz wejdę w ten stan i sprawdzę, jak to będzie. Hmm, ja już mam radochę, że, że to wszystko fajnie popłynie. Anent. Hmm. I wiecie co? Zaczęło się od ustawiania mnie od wewnątrz, żebym lepiej pracował, lepiej się prezentował, lepiej się czuł, żebym miał odwagę przyznać się do tego, iż jestem romantyczny facet. No cóż, to nie grzech. I moi drodzy, ustawiło mnie to w tej chwili od wymiaru dwunastego do wymiaru osiemnastego przy zmęczeniu. Na, w, w, w ten sposób moja aparycja, czyli ukazanie się, słowotok, czyli improwizowanie jakichś takich subtelnych rozmów, tak żeby były one kwieciste, zachęcające, to wszystko zyskało dwukrotnie na jakości. Więc jak wy już jesteście specjalistami od spotkań, to wyobraźcie sobie, co to będzie, jak to podskoczy dwukrotnie. Pamiętajcie jednak, że działamy tu w prawie wolnego wyboru, więc to musi być obopólna zabawa. Dajcie innym też prawo do tego, by was lubili, by was poznawali, a wy oferujecie siebie od razu na samym początku, od najlepszej strony. Coś wspaniałego. I tak jak się chodzi na jakieś imprezy, powiedzmy, że jesteśmy nieudacznikami, obijamy się z kąta w kąt, no nikt nie chce z nami za bardzo rozmawiać, to odnajdujemy się tam i inni w nas od zera do dwudziestu procent. Jeśli tylko tak troszeczkę wgłębicie się w temat i zastosujecie tę czarodziejską metodę, już będziecie się odnajdować od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent. Jak z komunikacją? Nie macie ogólnie tam problemu. No wiadomo, że czasami jest niezręcznie, czasami się wycofamy, czasami tracimy wiarę w nasze możliwości i wolimy porozmawiać z kimś innym. To powiedzmy, że tak biegamy od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent, to tu w tym wypadku jesteśmy sobą stuprocentowym w pełni. Wy y, y, praktykujcie to wszystko, o nawet od jednego do trzech dni to potrafi działać w zależności od sytuacji i od naszego środowiska. Jak was będą męczyć w domu, no to zmęczą. Jak was będą męczyć w pracy gdziekolwiek indziej, to was zmęczą. No i w końcu gaśniemy i, i marzymy tylko o tym, żeby wrócić do domu i spać, a nie żeby jeszcze kogoś oczarowywać. Ale pozwólcie temu swojemu urokowi zadziałać. Coś wspaniałego, powiem wam, jak mi góra to pokazywała, jak mi mówiła, o co chodzi, to byłem wstrząśnięty. Nie wiedziałem, że coś tak fantastycznego można zaprojektować i zaprogramować. Także, moi drodzy, zostawiam was sam na sam z tą planszą na kilka minutek, a wam życzę czego? Udanych znajomości, miłego czasu i poczucia tego, że jest się cudownym człowiekiem, do czego system nie daje nam prawa. No trudno. My się sami o to postaramy.
Zainteresowanych zapraszamy na sesje uzdrawiające, które odbywają się na tym kanale w każdy wtorek o godzinie dziewiętnastej.